Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będą takie nasze proste, tradycyjne kotlety mielone. Ale żeby uzyskać prawidłową soczystość i smak, trzeba trzymać się pewnych zasad, gramatury, którą Wam dzisiaj podam. Jest opracowana w stu procentach. Jeżeli zrobicie tak te kotlety, to uwierzcie mi, one będą po prostu mega smaczne. A więc zaczynamy. Słuchajcie, co nam będzie potrzebne? Przede wszystkim odpowiednie mięso. Będzie to łopatka. Mam tutaj równiutki kilogram wieprzowej łopatki i ją musimy zmielić. Łopatka idealnie nadaje się właśnie na kotlety mielone, dlatego że jest, zobaczcie, poprzerastana delikatnie tłuszczykiem, a tłuszczyk, jak wiemy, jest nośnikiem smaku. Dobrze jest mięso pokroić w mniejsze kawałki, wtedy maszynka nie będzie nam się tak męczyła. Do tego musimy dodać cebulę. Również będziemy ją mielić. Cebuli mam równe sto pięćdziesiąt gramów. Zobaczcie, pokroiłem w kawałki, żeby ją zważyć. Do tego cztery ząbki czosnku, takiej średniej wielkości. I co najważniejsze, namoczony w wodzie chleb. Chleba takiego namoczonego mam trzysta pięćdziesiąt gramów. Do tego dołożymy dwie, trzy łyżeczki musztardy stołowej, sól, pieprz. I uwierzcie mi, kotlety będą po prostu mega smaczne. A i będziemy smażyć na smalcu, bo to jest bardzo ważne. A więc kręcimy, mielimy i za chwileczkę będziemy wszystko wyrabiali. I teraz mielimy cebulę i czosnek. Na koniec mielę namoczony chleb. I gotowe. Teraz będziemy to wszystko przyprawiali. Do farszu wsypuję sól, Czarny, świeżo roztarty pieprz. Jak niezbyt mocno odcisnęliśmy chleb, to dolewamy tylko sto mililitrów zimnej wody. Jeżeli mocno odcisnęliśmy, to dolewamy sto pięćdziesiąt. Woda jest bardzo ważna przy kotletach mielonych. To jest jedno z kluczowych warunków, żeby kotlety były naprawdę soczyste. A kolejną rzeczą, żeby miały odpowiedni smak, jest dodanie musztardy. Ja dodam musztardę stołową. Na kilogram mięsa dodam trzy łyżeczki. Gotowe. Musimy dobrze wyrobić dłońmi. Aha, o jajku nie zapomniałem. Jajka nie dodajemy. Tylko dobrze wyrabiamy. I gotowe. Więc za chwilę będziemy formowali kotlety, obtaczali w mące i oczywiście smażyli na smalcu, bo to jest obowiązkowe. Moczymy dłonie w zimnej wodzie. Chodzi o to, żeby farsz nie lepił nam się do dłoni. I będę wykładał na deskę przesypaną mąką, bo i tak kotlety będę obtaczał w mące przed smażeniem. A to nam dużo ułatwi. Wielkość kotletów oczywiście zależy tylko i wyłącznie od nas. Robimy lekko podłużne i lekko spłaszczone. Farsz jest taki, wiecie, bardzo luźny, delikatny, ale to właśnie o to chodzi, żeby były później delikatne i soczyste kotlety. Ja wiem, że ktoś powie, a co tam zrobić kotlety? To tak jak ze wszystkim. A gdyby się zdarzyło, że farsz będzie za luźny, za rzadki, możemy dosypać troszeczkę kaszy mannej lub startej na drobno bułki. Oczywiście zgodzę się z faktem, że nasze babcie robiły najsmaczniejsze rzeczy. Ale dlaczego? Dlatego, że smażyły na smalcu, na prawdziwym smalcu. Miały prawdziwe mięso od swoje uchowane lub kupione u rolnika w sklepach. Też mięso nie było aż tak mocno szprycowane chemią. No i w ogóle te produkty wszystkie były bardziej takie dla nas przyjazne niż dziś. No ale niestety takie czasy są. Gonimy, wiecie, do przodu za pieniądzem, nie zważając na samych siebie. Na patelnię wrzucam dwie łyżki smalcu. Oczywiście smalec mam swój, domowy.
Smażyć będziemy po jakieś pięć minut z każdej strony. Kotlety możemy delikatnie jeszcze przypłaszczyć ręką, wtedy szybciej nam się usmażą. Co jakiś czas oczywiście musimy kotlety odwrócić, żeby z każdej strony się równo dosmażyły. Pierwsza partia kotletów usmażona, więc wykładam je na talerz. I kładę kolejne na rozgrzany tłuszcz. Kotlety prawie usmażone, bo jeszcze dwa ostatnie mi zostały, no to dołożyłem do patelni, więc one będą nam się tutaj smażyły. A w międzyczasie ja wam pokażę, jak one wyglądają w środku. No i spróbuję wam opisać krótkim słowem, jak one smakują. Chociaż to ostatnie to chyba wszyscy już wiemy, jak one będą smakowały. Już widać było w trakcie robienia, wyrobiania, przyprawienia w odpowiedni sposób, że one muszą być smaczne. A więc spróbujmy. Są bardzo delikatne. Zobaczcie. I mega gorące. Huh. Soczyste. Aromatyczne. I spróbujmy. Mm. One rozpływają się w ustach i nie dodałem jajka. Wow. To jest po prostu to, co ja uwielbiam najbardziej. Takie proste, a takie pyszne. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego. Mm.